Merk, łap za spluwę.
Wiesz, że zawsze mam ją pod ręką, a co?
To, to szkolenie, Merk. Ten projekt Ikar. Pirandello Kruger nie mieli pomagać policji. Szkolą ich specjalnie. Na nas. Żeby dorwać splitterów. Wszystko okej na górze?
Cicho jak w grobie, tylko ja ptak i najlepszy sprzęt to na pół, jaki można kupić na czarnym rynku.
To on.
On?
Koleś, którego widziałam w molu. Widziałam go przez kamerę. Na pokładzie łodzi do...
Słuchaj, Faith, dość już działałaś. Teraz siedzisz w paszczy lwa, więc proszę, zabieraj się stamtąd.
No.
Radio się rozhuśtało, namierzyli cię, zjeżdżaj stamtąd.
Tak, a ona stoi. No. No, skakuj, skakuj, skakuj. Dobra, już prawie. Jeszcze tylko czerwone drzwi. No. I winda, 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 winda. Uff. <laughs> E, dlaczego tu świeci słońce? O. Prześwituje przez windę, czy co? <laughs> Ej, no seryjnie, dziwne to. Doktor Dave. Znowu to samo. Jesteś słoneczko? O, już cię nie ma. No, ja chcę się stąd wydostać. Już, żeby mnie nie gonili. To są wredniacy. Nie dość, że są tak szybcy jak Faith, to jeszcze nie da się chyba ich praktycznie pokonać w normalnej walce. Jakbym tak, nie wiem, zaczęła z nimi walczyć na pięści, to bym dostała paralizatorem. Więc <clears throat> się nie opłaca. <laughs> Tak mi się wydaje.
Do góry, do góry. O kurde. Jeszcze jakieś zwykli policjanci, no bosko.
Nie rób tych miasta.
No staram się, Merk.
Przed nami są jakieś tory. Może to droga do życia.
Ło.
Jesteś przy torach? To to złap okazję, mała.
No staram się, staram się.
Ładna robota.
Ła.
Próbuję puścić informację w sieć, ostrzeż sprinterów przed Ikarem.
Tak, znajdź najbliższy przelotowy
Tak, boski filmik jak Faith biegnie. <laughs>
Mała, tylko nie wparuj tam jak torpeda.
Jestem pewna, że to on zabił.
Może być gorąco. Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą. Musisz jakoś wśliznąć niezauważona.
Hmm. Dobra, to penetrować statek będziemy następnym razem, bo tu się kończy ten rozdział. Będziemy skakiwać do ciężarówki i do statku potem. Ogólnie ten, ten poziom jest dosyć fajny.
Chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko, zanim odjedzie.
No, także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.